Cześć! Jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku z wyzwania 100 dzieci w grze The Sims 4. Oczywiście nadal u mnie jest przeokropnie gorąco, nie wiem jak u Was. Widziałam też zapowiedzi prognozy pogody wczoraj i niestety nie napawają mnie optymizmem, bo oczywiście pokazują, że ma być do końca tygodnia nadal 30 stopni, nie wiem jak ja to wytrzymam. Dobrze, że pracuję w pracy i tam jest klimatyzacja, to przynajmniej tam mam ucieczkę. Ale niestety w domu niestety musi chodzić wiatrak, bo inaczej się nie da, no bo przecież kto ma w Polsce klimatyzację w domu? No prawie nikt, no bo ile mamy takich ciepłych dni w roku przecież, żeby nam się klimatyzacja w domu przydała. Więc trzeba cierpieć, a więc jeśli dzisiejszy odcinek będzie ciut krótszy, to musicie mi wybaczyć, ale się dosłownie rozpływam w moim pokoju, bo oczywiście wiatraka nie włączę, no bo jakbym go włączyła, to byście słyszeli go bardzo, bardzo mocno w tle i myślę, żeby to wam bardzo, bardzo, bardzo przeszkadzało, więc odcinek po prostu będzie krótszy, żebym ja się mogła troszeczkę krócej rozpływać bez niego w pokoju. A więc tutaj tak może być też cały tydzień, zobaczymy jak to jeszcze będzie, czy rzeczywiście będą te 30 stopni, czy nie. Zobaczymy. Dobra, tutaj mamy do pracy stworzyć kompozycję pachnącą kwiatową znowu, więc znowu sobie dodamy zapach właśnie naszej kompozycji kwiatowej. Kochana, za chwilę Cię wyślę na toaletę, tylko zrób to i będzie ok. I sobie weźmiemy może znowu dzwonka, bo pamiętam, że ostatnio z dzwonkiem było super. Więc tutaj tak zrobimy. I proszę bardzo, a nie, słoń nam wygasł na Plopsy. <laughs> I dobra, zrobiliśmy co mieliśmy do pracy. I nasz słonik na Plopsy wygasł, więc jeszcze raz go wstawimy na Plopsy. Nie ma, będziemy do skutku się starać. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy w domu tylko naszą tak naprawdę Śnieżkę i Martynkę, którą za chwilę będę postarzała też, więc tutaj też tym za chwilę będziemy się bawić, bo ona ma o 16 urodziny, więc tutaj i tak trzeba będziemy za chwilę postarzyć. I mamy rachunki i z racji tego, że mam mod, który tutaj sprawia, że opłata za parcelę jest taka, jaka powinna być, a więc jest poprawna, a nie 300 simolonów, więc tutaj oczywiście to jest bug w grze, a więc tutaj nie mam jakiegoś moda, który, wiecie, zmienia rachunki, nie, on tylko poprawia bug w grze, więc tutaj jakby co w opisie odcinka jest. Od kilku odcinków jest już właśnie link zawsze w opisie odcinka, więc jeśli ktoś chce pobrać, zachęcam, bo wtedy będziecie mieli normalne rachunki, a więc nie 500 simolonów za parcelę wartą 200 tysięcy, więc tutaj proszę bardzo. I za chwilę sobie te nasze normalne rachunki w nowym systemie zapłacimy. I za chwilę sobie też coś jeszcze zjemy. Tutaj może sobie zjemy ostatnią część tego indyka, o właśnie, którego zrobiliśmy kiedyś tam na święta, więc warto by było. Zrobimy sobie może jeszcze jedną właśnie kompozycję kwiatową i będziemy ją sprzedawać może za chwilę, ale najpierw sobie jeszcze postarzymy oczywiście Martynkę. Czy my tu mamy jeszcze... Aha, mamy jeszcze jakąś pocztę do wzięcia, więc za chwilę sobie ją weźmiemy, ale jak widzicie odjęło nam <laughs> sporo smolonów z konta, więc na pewno trzeba będzie się troszeczkę napracować z powrotem nad tymi simoleonami. Mamy gdzieś naszego... O właśnie, zapomniałam! Roko! Przecież ja tobie muszę zmienić imię, a kompletnie zapomniałam spojrzeć w komentarze, więc sekundkę muszę spojrzeć w komentarze, jakie imię właśnie damy naszemu Roko. Tylko o Roko mi się przypomni, czy jesteś chłopcem czy dziewczynką, bo nigdy nie pamiętam. To jest samiec, a więc dobrze, muszę wybrać dla ciebie męskie imię. Dobra, mam dla naszego Roko imię, więc za chwilę też sobie wejdziemy, jak nasza tutaj Śnieżka zje żebym o tutaj wiedziała, do przymierzania stroi, a więc tam musimy zmienić, możemy jedynie w kasie jedynie imię tego sima, tego psa, więc za chwilę je zmienimy. Wybrałam, jest wspaniałe, za chwilę Wam też powiem, dlaczego mi się tak spodobało i trafiło w moje serduszko. O tak, wspaniałe, wspaniałe imię ktoś zaproponował, więc tutaj serdecznie już z góry dziękuję osobie, która to imię zaproponowała. Dobra, chodźmy, kochana. Później oczywiście na koniec sprzątniesz, a później sobie jeszcze jak wrócimy z kasa, to jeszcze tam weźmiesz rzeczy z skrzynki, co mamy. A i za chwilę trzeba będzie młodą postarzać, więc za chwilę też dziewczyny wrócą ze szkoły, zobaczymy. Ja nie to dałam, ja nie przyjmę. Przebierz sima, też te interakcje są tak podobne, że później kurczę. I nawet ja się gubię, dobra, tak, nie przymierzaj stroju, bo to do niczego chyba nie będzie prowadzić. Szybko, szybko, szybko. Do kasa idziemy.
Wabasi.
I nasz mały Rocco będzie miał na imię... Poczekajcie, jak tylko dobrze napiszę. Nero! Jej, będzie małe Nero. Ale ty słodko wyglądasz tutaj, jak zobaczymy cię w kasie. Wow! I taką tu sierść. Ta sierść rzeczywiście przypomina mi o Nerze. O, znaczy może nie te czarne plamy, ale ta tutaj szarawa. O, jakby to zamiast czarne było takie, powiedziałabym, biało-czarne albo takie siwo-czarne, takie wiecie, byłoby tu łaty, to bez tych brązowych rzeczy, nie, musiałby być cały biało-czarny pies, takie łaty bym powiedziała, to byłby to wykapany Nero, czyli pies mojej babci, kiedy ja byłam małym dzieckiem, a więc to jest pewnie jedyny pies w życiu, z którym ja się bawiłam, bo ja generalnie Boję się zwierząt. I to wszystkich zwierząt. A więc ja nie dyskryminuję żadnych zwierząt, ja się boję ich wszystkich. Więc ja przeważnie się nie bawię z psami ani kotami, a więc ja od nich metr odległości, a więc powiedzmy social distancing od zwierząt. Więc tutaj ja się trzymam z daleka od zwierząt, naprawdę. Bo ja się ich boję, boję się ich nieprzewidywalności, że nie wiem, co zrobią, nie wiem, czy jak pogłaszę, to na mnie zawarczą, ugryzą, czy może będą chciały więcej. Więc ja się trzymam od zwierząt z daleka. Ale Nero to był chyba jedyny pies, którym właśnie się bawiłam, bo to był pies, który na przykład leżał przy mnie, gdy ja byłam mała i sobie siedziałam na kocyku. Wiecie, gdy byłam takim totalnie bobasem, bym powiedziała. To był pierwszy pies, który tak naprawdę był czasami wokół mnie, jak byłam u babci oczywiście. Więc powiedzmy, to takie są piękne wspomnienia, bym powiedziała. Nero był kundelkiem, więc powiedzmy sobie szczerze, to był kundelek u mojej babci. Więc Nero to był pies, na którym próbowałam jeździć jak ja na koniu, jak byłam mniejsza. I niestety zawsze z pomiędzy nóg udało mu się uciec, więc nigdy, powiedzmy, nie dosiadłam go tak jak konia, więc Nero był fajnym psem, tak. Nero akurat był bardzo rodzinnym psem, bardzo kochanym psem, więc tutaj, ale bardzo głupim też psem, a więc to była jedna z jego cech. On nie był mądry, on był wręcz właśnie bardzo głupi, bo się potrafił w najbardziej śmierdzącym placku krowim wytarzać, więc powiedzmy, to nie jest zasługa, to nie jest mądrość psa, to jest <laughs> bardzo, bardzo głupie zachowanie, ale taki był po prostu. Dlatego takie, powiedzmy, nostalgiczne imię mu teraz właśnie temu naszemu pieskowi nadam, bo no oczywiście Nero został uśpiony, bo już był stary, już bardzo wiele lat temu. Nie wiem, ile ja miałam lat, jak on został uśpiony. Byłam chyba w podstawówce, ale byłam chyba raczej w klasach 1-3. Więc to było naprawdę bardzo, bardzo dawno temu jak dla mnie. No ale to był taki piesek, który mówię. Jak byłam małym dzieckiem, to babcia go miała, więc powiedzmy taka troszeczkę nostalgia. No i... A, proszę bardzo, ale ominęłaś to. Tutaj, proszę bardzo, sprzątnąć talerz. Halo, a co zrobiłaś z tym jednym talerzem? Nie, nie widzę, żebyś go tu nigdzie miała, ale oczywiście zrobimy jedną rzecz, czyli sprzedamy wszystkie tutaj zabawki, jakie dostaliśmy. Dziękujemy. Sprzedaj. Proszę bardzo. Zrobię. A tu jeszcze jeden samochodzik jest. Proszę bardzo. I jeszcze samochodzik sprzedajemy. Super. Dobra. Gotowe. A więc tam proszę, co tam masz? O, głasznera. O, proszę bardzo, Dorotka wróciła z projektem, Wiktoria też, poprawa ocen i poprawa ocen i dziękuję dziewczynki, bardzo dobrze. Ja tutaj nakarmię ją piersią i przytulmy, bo pewnie to będzie potrzebowała i za chwilę ją postarzymy. A więc Dorotka, ty również możesz mieć dzisiaj urodziny, bo jesteś szóstkową uczennicą, brawo, brawo. Zaś nasza Wiktoria jest piątkową uczennicą. Ja nie przebrałam cię, Wiktoria. Ja na śmierć zapomniałam, że ja muszę cię przebrać.
Nie, przepraszam, ale ten upał to mi odbiera w ogóle głowę. Ja dziewczyny przebiorę po tym odcinku. Ja przepraszam, Wiktoria jest nieprzebrana, naprawdę jest nieprzebrana i będzie na miniaturce przebrana. Nie, nie przebrana. Przebrana, przebiorę, bo przebiorę je po tym odcinku już. Więc na miniaturce będzie już przebrana. Tak to zrobimy. Bo ja po prostu włączę sobie wiatrak i będę mogła je przebierać, ale zapomniałam. Naprawdę zapomniałam, a teraz mi się już w trakcie nagrania nie chce. Więc tutaj Aurora, chcesz przyjść do ciebie na chwilę? To możesz, jasne, możesz. Zapraszam. W takim razie tak, Wiktoria, wiem, że potrzebujesz trochę towarzystwa czy zabawy, ale może podorabiaj lekcję. I Dorotka, zanim cię postarzę, to też jeszcze odrabiaj chwilę lekcję, za chwilę sobie będziemy się postarzać. O, tak to zrobimy. Więc mam nadzieję, że będzie super. No i będziemy mieli w końcu nastolatkę w domu i w końcu mam nadzieję, że będzie troszeczkę, troszeczkę łatwiej. A my musimy tam Martynkę postarzyć, bo za chwilę sama się przekręci. <laughs> Jesteśmy niesamowicie... Dobra, postarzaj ją już naprawdę, bo to jest niesamowicie blisko do momentu, kiedy ona by się sama postarzyła, więc niedobrze. <laughs> Dobra. Więc proszę bardzo, jej! Mamy Martynkę i ona będzie miała cechę przylepa. Proszę bardzo, gratulacje, przylepko nasza mała, proszę bardzo. Brązowe włosy, proszę bardzo, widzę, że masz, ale nie widzę, jakie masz oczka, niech cię mama położy na dół. To może lepiej zobaczymy. Zielone widzę i tak, widzę zielona, więc widzę oczka po tatusiu. <laughs> Więc to już wiadomo, oczka po tatusiu, dobra, a więc jesteś przylepą. Nie potrzebujesz iść na nocnik, ale nie zaszkodzi zawsze pójść na nocnik, więc proszę bardzo. Tam ją na nocnik dać, a ty gdzie idziesz, Śnieżka? Gdzie ty idziesz, Śnieżka? Halo? Co ty robisz? Powiesz mi. Gdzie ty idziesz? Halo? Śnieżka. Czy ja się dowiem, gdzie ty idziesz? A, tutaj odrabiasz lekcję. Proszę, proszę. No. No to <laughs> przyszłaś tu usiąść. Oj, kochanie, kochanie, kochanie drogie, co ty wyprawiasz, naprawdę. Dobra, ale my sobie wyjmiemy torcik. O, oczywiście niech mi tutaj nie szaleje gra. Torcik i sobie postarzymy Dorotkę. No ale oczywiście, że tak. Ale oczywiście muszę włączyć generator aspiracji, więc sekundka, kolejne cięcie, no bo oczywiście nie pomyślałam o tym. James Turner zrobił mi psikusa, niesamowitego psikusa, bo zmienił lekko właśnie to, jak powiedzmy graficznie wygląda właśnie generator cech i aspiracji i przez to ja teraz musiałam <laughs> zmieniać, jak to mi wygląda w OBS-ie, na nowo ustawiać troszeczkę scenę, bo ucinało mi troszeczkę właśnie te właśnie aspiracje i <laughs> musiałam się troszeczkę chwilę pobawić i przypomnieć sobie, jak to było, jak to się robiło, jak to ustawić, jak ja to zrobiłam. Oj, James, James, troszeczkę mi pokrzyżowałeś plany, bo zamiast zająć mi to 3 sekundy, to zajęło mi to 5 minut, więc tutaj. <laughs> Ale mogłam sobie włączyć wiatraczek, chwilę posiedzieć przed wiatraczkiem, ale znowu mi gorąco, <laughs> niestety. Ale mam włączony generator, mam nadzieję, że będzie działał dobrze, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze. A więc tutaj dobrze nasza Dorotka może dmuchać, ma szósteczkę w szkole, więc tutaj pokazuję jeszcze raz, szósteczka w szkole jest, więc jak najbardziej możesz sobie dmuchać. I będę mogła tutaj za chwilę właśnie tobie wybrać aspiracje i cechy, więc będzie super. No i mówię, wszystkie dziewczynki po odcinku przebiorę po prostu, naprawdę, jak będę już miała chwilę czasu, jak już będzie mi się odcinek eksportował i te chwile, to będę miała na to chwilę czasu, a tak to widzicie, takie dodatkowe rzeczy i mi zabierają czas, a jestem dzisiaj jakaś taka roztargniona, więc... Ech, dobrze, ale generator cech, proszę bardzo, generujemy, ładnie się generuje. Nie sprawdzałam, czy działa, więc tutaj, ale zadziałał bardzo ładnie, więc super. Więc mamy, o, nawet pokazuje się, jak tutaj najeżdżam, a więc się pokazuje po angielsku ta nazwa teraz. Proszę bardzo, wcześniej właśnie się tylko pojawiała taka, powiedzmy, biało-czarna, czarny prostokącik z napisem, którego wy nie widzicie. A teraz dodatkowo James dodał, że się pokazują na tym czarnym tle nazwy tych rzeczy, więc proszę bardzo, więc jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to się wszystko nazywa po angielsku, to nawet może, więc proszę bardzo. Naprawdę, bo ja często sobie sprawdzam, jak to się nazywa, żeby sobie przypomnieć, a dobra, to jest ta aspiracja, bo mi tak łatwiej później ją znaleźć, powiedzmy, w tych różnych dziedzinach, bym powiedziała. Więc proszę bardzo. Tutaj wiem, że to jest kreatywna, no i później wiem, że to jest ta, ale żeby wiedzieć, czy to jest kreatywna, czy jakaś, to często potrzebuję opisu, <laughs> żebym wiedziała, do którego muszę zajrzeć, powiedziałabym, kategorii. Dobra, ale tutaj mamy towarzyska i na koniec będziemy jeszcze... Nieprzystępna, przepraszam, oczywiście generator nam tutaj wyłącza, żeby nam tutaj później nie przeszkadzał przez resztę odcinka, ale proszę, proszę, proszę. Nieprzystępna jest nasza Dorotka. No proszę, dobra, ale oczywiście Dorotko, schowaj nam tutaj torcik, żeby nam tutaj nie był na widoku. I co mogłaby zrobić Śnieżka? Młodą tam dała do jedzonka, więc myślę, że mogłybyśmy stworzyć skłonność do różu kompozycję, proszę bardzo, więc myślę, że jak najbardziej. Jeśli chodzi o Dorotkę, to mogłabyś odrobić lekcję, kochana, bo nie masz odrobionych. Przed chwilą odrabiałaś te dla dzieci, a teraz warto by odrobić jeszcze te dla nastolatka. No i muszę pomyśleć, skoro jesteś mistrzynią aktorstwa, chcesz być, no to oczywiście aktorstwo będziemy ci rozliczać, no bo rozliczać, <laughs> rozwijać, bo to jest powiedzmy takie podobna rzecz, dobrze. A więc nasza Śnieżka będzie tutaj robiła swoją kolejną kompozycję kwiatową, za chwilę dwie sprzedamy. Jeśli chodzi o Martynkę, to ona tutaj ładnie Siedzi na nocniczku i również muszę jej tutaj dać jedzonko, więc jak najbardziej proszę bardzo. Weźmiemy sobie, a jedna porcja zupy minestrone została, więc tutaj sobie ją za chwilę, mam nadzieję, zjesz i nikt ci tego nie podje, powiem tak, o. Dobra, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak mi gra zacina, wydaje mi się troszeczkę. Tak jakoś w poprzednim odcinku nie było aż tak źle. Wydaje mi się, tu jakoś tak strasznie mi klatkuje. Czasami, naprawdę. Aż dziwne jest. Wiecie co, ja może zrobię tak, zapisz i może to trochę pomoże, ale strasznie, strasznie to strasznie. Nie dość, że mi jest gorąco, się roztapiam, to jeszcze problemy techniczne. Po prostu super. Naprawdę super. Ale nie pamiętam, że poprzednie odcinki raczej tak płynnie szły, więc tu się nawet dziwię, że właśnie, o właśnie, tak w miarę płynnie jak mi teraz idzie. Czasami nie wiem, jakoś tak dziwnie tę grę klatkuje. No cóż, takie życie, jak to się mówi. Dobra, więc teraz idziesz na toaletę i ty też jesteś trochę głodna, widzę. Swoją tam rzecz odrobiłaś, więc myślę, że mogłabyś też przyjść po jedzonko i później dopiero pójdziesz na ten komputer, jak to się mówi. Najpierw myślę jedzenie. O, tak to zrobimy. Tam robimy kompozycję kwiatową, tutaj odrabiamy lekcję. Myślę, że jak odrobisz lekcję, to też pewnie będziesz głodna, więc też sobie będziesz mogła przyjść na jedzonko. O, młoda już idzie na jedzonko, proszę bardzo. I mamy naszego Nero. O, już tutaj sobie chadza powoli, powoli, powoli. Super. O, jakie... O, wspaniałe jest, naprawdę. Dobra, ale my tu się najbardziej musimy skupić na tych naszych kompozycjach. Oczywiście nasza Śnieżka jest w ciąży, więc to pamiętajmy, w poprzednim odcinku sobie zaszłyśmy w ciąży, więc to też warto o tym sobie pamiętać. Dobra, tutaj dwie kompozycje wystawimy, żeby było. I tak się zastanawiam, czy teraz je zacząć sprzedawać, bo kurczę Aurorę mamy w domu, musiałabym kurczę Aurorę wysłać do domu i tak to zrobimy też, bo musiałabym tutaj... A nie, to mam zablokowane drzwi, to jak ty weszłaś? Te mam zablokowane, to tylko te mam odblokowane? Chyba tak. Teraz możemy sobie je zablokować. Nie tak. Absolutnie nie tak. Zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem domowników. Wpuść pracowników i jeszcze zakaz wstępu. Nie wpuszczaj wampirów. Żadnych wampirów. Dobra, widzę, że Śnieżka jest w opłakanym stanie. Czy dasz radę zrobić te? Warto byłoby może, żebyś się troszeczkę za chwilę może poszła raczej... O, przepraszam, uderzyłam mikrofon. Poszła spać, ale to w takim razie może dokończ dzierganie, masz te jakieś projekty, no sama chyba nawet wzięłaś te, no właśnie, zaczęłaś te projekty. Tak to jest, jak Sim ma w wyposażeniu włóczkę, to on zaczyna projektów na potęgę, więc to jest czasami, według mnie to jest bardzo złe, bo to jest naprawdę bardzo duża skala tego właśnie, jak często Sim zaczyna sam właśnie tutaj projekty sam robić. Dobra, ale młoda, nie podoba mi się to, że się troszeczkę przesiadasz, jakbyś miała owsiki w tyłku.
Nie podoba mi się, jak Simy się troszeczkę bawią takie muzyczne krzesła, <laughs> można by powiedzieć. No ale dobrze, Wiktoria, drugi poziom, o proszę bardzo, społeczny. I tak się zastanawiam, Wiktoria czy Dorotka powinny mi tu dzisiaj pomóc? Myślę, że Wiktoria ma więcej zabawy, więc myślę, że to będzie właśnie... Dorotka ma więcej zabawy, więc to będzie Dorotka, a Wiktoria po tutaj zjedzeniu kolacji pójdzie sobie właśnie... W sumie mogłabyś sobie pograć w grę i w Simstarcie sobie pograsz, o. Żeby troszeczkę tą zabawę troszeczkę naprawić. A ty mam nadzieję, że zaraz zjesz i zaraz pójdziesz sobie ładnie tam robić. A jak tam młoda? Młoda też sobie tutaj ładnie je. Oczywiście mamy książeczkę wyciągniętą przez naszą tam Aurorę. I proszę bardzo, Shrek też do nas przyszedł, ale super, dobra. A my tu sobie powoli, powoli dziergamy, a żadne zdrzemnij się, podziergaj trochę i za chwilę pójdziesz spać w łóżeczku. Nie martw się, dobra. Młoda, nie dojadłaś do końca, proszę dojść do końca. Proszę dojeść do końca. Co to jest? Już się tyle jeszcze zostawiałaś jedzenia, proszę dojść do końca. Tak, tak, nie możesz zostawiać. O nie. Tak to nie ma. Dobra, wyłożymy sobie towar na stanowisko. Jak to jest z twoją zabawą? Super. A przy okazji rozwijasz też umiejętności motoryczne, czy nie? Nie widzę, żebyś rozwijała motoryczne, okej. Ale przy okazji zabawa troszeczkę w górę, prysznic i myślę, że może później nie, na pewno nie to chciałam <laughs> zrobić grą. Chciałam, żeby ona sobie na komputerze coś ćwiczyła, więc tutaj tak to zrobimy. Martynka tam... A, teraz dokończyłaś jedzenie i nawet się nie najadłaś do końca, o proszę. To może chodź tutaj i pograj sobie w simowe kształty. Zrobimy to chyba tak. Dobra, wyłożone. W takim razie obsługuj stanowisko i za chwilę tutaj też rozpoczniemy sprzedaż garażową. Mamy ceny 300%? Tak, 300%, więc poczekamy później aż sprzedaż. Mamy nieskazitelną normalną i nieskazitelną wspaniałą. Jeszcze to jest z zapachem ponadczasowości od dzwonków. Wspaniale, dobra. A więc ty, no tak się zastanawiam, nie, może ciebie położę już spać, jesteś zmęczona bardzo, więc myślę, że tak raczej. Pójdziemy sobie już śpiulkać. Dobra, a tutaj młoda, bawisz się tym troszeczkę tablecikiem? O, i proszę bardzo, ukończony projekt i myślę, że skoro to jest projekt, który sama rozpoczęłaś, bo to jest taki, o właśnie, proszę bardzo, bardzo długie, wiszące nam się raczej tutaj w domu nie przydadzą, bo są za długie, więc wystaw to na Plopsy. A to jest jakiej jakości? Normalnej, proszę bardzo. A więc proszę mi to wystawić i pójdziesz sobie na toaletę i na taką małą, bym powiedziała, troszeczkę drzemkę sobie pójdziesz. O, tak to zrobimy. Proszę bardzo, o, i umiejętność myślenia dla Martynki. Powoli, powoli będzie się wbijać i przy okazji troszeczkę zabawa też pójdzie w górę, więc dobrze, całkiem. No jeszcze nie jesteś, powiedzmy, bym powiedziała, zmęczona, więc możesz to jeszcze porobić. Ty też tutaj nie jesteś zmęczona za bardzo, więc później wbicie tobie zabawy to będzie chwila, moment, więc jak najbardziej proszę mi tutaj coś sprzedać, kochana.
No. Więc miło byłoby, jakbyś coś sprzedała, bo coś takoś, szczerze powiem, słabo tobie idzie ta sprzedaż. Tutaj Helena Kołodziej jak najbardziej mogłaby coś kupić. Halo, pani Heleno. O, właśnie. Dziękujemy serdecznie. I teraz została nam jeszcze jedna rzecz do sprzedania. No i będzie super, no. I dwie kompozycje kwiatowe, a całkiem, całkiem ładnie się sprzedają, proszę bardzo. Jak ktoś tu jeszcze przyjdzie, się wygeneruje za chwilę znowu Helena Kołodziej. <laughs> I Emily. O, jak miło. Emily też przyszła. No proszę. A ja nie wiem, czy ja dzisiaj wysyłam tego Nero, żeby sobie skorzystał. No właśnie, ty potrzebujesz skorzystać. Ja się trochę wyspałaś, więc chodź tutaj, kochana. I poproś o załatwienie się go. Dobra, więc ty skończyłaś dwie rzeczy, sprzedałaś, tak? Super, a więc możemy skończyć sprzedaż garażową. Super, dziękuję, bardzo dobrze się sprawiłaś dzisiaj, Dorotko. I zapraszam Ciebie tutaj do komputera, sobie chwilę pograsz w gry i za chwilę sobie pójdziesz spać. Jak tam młoda? Całkiem dobrze, więc za chwilę Cię, myślę, mama położy spać, bo się troszeczkę już wyspała w swoim wspaniałym łóżeczku, więc tylko tutaj zapomniałam o Nero, no zapomniałam troszeczkę tobie, no chodź tutaj na ganek sobie skorzystasz. Za chwilę też Cię zawołam jeszcze, żebyś tam później sobie również zjadł coś, bo nie wiem, czy cały dzień coś jadłeś, czy nie. Dobra, a Ty nie oglądaj, tylko Ty daj Martynce, poczytaj do snu, jak tutaj nasz piesek się załatwia. O, proszę bardzo, jakieś śmieci tu leżą? Dlaczego? One powinny być w koszu na śmieci. No. I zrobisz kubko? No, biedactwo, ja wiem, bo ty jeszcze nie umiesz korzystać z toalety, ja wiem. Czy nie umiesz sam się załatwiać, więc trzeba tobie zawsze powiedzieć. Ty miałaś jej przeczytać do snu, więc proszę jej przeczytać do snu. No, proszę ją wziąć na łapki i do łóżeczka. No, więc o, kochany, ja wiem, ja za chwilę cię zawołam do środka, żebyś tak sobie nie stał na dworze. O, i ty już, kochana, zabawa bardzo dobrze wysoko, więc tutaj skorzystaj i sobie przydzielisz łóżko nowe, bo będziesz spała w tej nowej sypialni dla nastolatków, więc wiadomo, to już z nastolatkami śpisz, nie z dziećmi. A więc tutaj proszę bardzo, młoda do czytania bajeczek, no powoli też troszeczkę śpiąca. Mogłam dać ją jeszcze na nocniczek, kurczę, nie pomyślałam. A ty jej nie poczytałaś, miałaś jej do snu poczytać. No co ty żeś zrobiła? Jagoda, Jagoda, co ja gadam, Śnieżka, co że... Nie posłuchałaś mnie, miałaś jej do snu czytać. A teraz się tak zastanawiam, czy czasami jej nie obudzić i nie dać jej jeszcze na nocnik. Myślę, że to za chwilę zrobimy. No, chodź, wstawaj jeszcze, kochana, bo zapomniałam o nocniku dla ciebie. Więc chodź tutaj, Śnieżka. Zapomniałam dać twoją córkę na nocniczek. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Tak jej nie poczytałaś do snu, więc niech wstaje.
No, wstajemy, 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 kochana. No, bo mama ci jeszcze da na nocniczek i przy okazji później nie będziesz tam sikała właśnie w pieluchę w nocy, więc tutaj bardzo dobrze będzie to. I tutaj jeszcze sobie Śnieżka coś zje, bo widzę, że jest głodna. Uuu, dwie porcje nam zostały, więc trzeba będzie jeszcze coś ugotować, ale to już zrobię pomiędzy odcinkami. Więc tutaj jeszcze na nocnik, proszę bardzo. A więc Śnieżka, proszę robić, co ci każę. Proszę bardzo robić, co ci każę, w takiej kolejności, jak ci każę, więc masz iść, pomimo tego, że młoda nie chce, to masz z nią iść na nocnik. Ja wiem, że nie chcesz. Ale nocnik jest ważny, więc tutaj proszę bardzo ładnie z niego sobie korzystać. No jak zwykle jej nie uczysz. Ja nie wiem, gdzie się podziały te wszystkie interakcje uczenia czegokolwiek małych dzieci, ale mam nadzieję, że z jakąś aktualizacją wrócą, bo mnie to denerwuje, no. Chciałabym, żeby moi simowie byli bardziej zaangażowani w rozwój swoich małych dzieci, no. A nie tak jak teraz. O, gdzie ty śpisz? Przecież tu masz gdzieś swoje łóżeczko. Blisko kominka, tam byś mógł spać. No ale cóż, tym sobie akcentem dzisiaj odcinek zakończymy. Ja byłam dosyć roztargniona w tym odcinku, <laughs> już też nie wytrzymuję tutaj, roztapiam się, więc zakończymy sobie na dzisiaj troszeczkę krócej, ale ja się muszę ogarnąć, bo ja dzisiaj jakaś roztargnięta jestem, <laughs> więc tutaj tak będzie. Oczywiście przypominam, że w czwartek jest nowa seria, czyli Historia Seniorów, więc serdecznie też na nią zachęcam. I przypominam, że 100 dzieci jest w każdy wtorek oraz w każdą sobotę na kanale, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!